Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozmawiam z Olą z Fundacji SPUNK. Cześć, Ola.
Cześć.
Rozmawiałam już wcześniej z Anią z Fundacji SPUNK, ale powiem, że jakby Olę poznałam tak samo, to znaczy najpierw poznałam działalność fundacji przez internet, a potem dziewczyny poznałam na szkoleniu, niestety też online, bo tak już się odbywało, ale właśnie stąd się znamy. Ola, to powiedz mi, jaka była Twoja droga do edukacji seksualnej, bo pewnie też nie taka prosta i od razu. Czyli jak to się stało, co było wcześniej i jak długo już to robisz?
W ogóle nie prosta i nie od razu, bo ja w ogóle nie myślałam o tym, żeby zajmować się akurat edukacją seksualną. Z wykształcenia jestem socjolożką, z drugiego z wykształcenia skończyłam etykę na Uniwersytecie Łódzkim. Myślałam o tym, żeby może uczyć etyki w szkole. No a w międzyczasie realizowałam projekty obywatelskie różne dla młodzieży i dużo pracowałam z młodymi ludźmi, takimi gimnazjum, początek liceum, późna podstawówka czasem też. No i to był ten moment, kiedy młodzi ludzie zaczęli zgłaszać nam taki postulat, że wszystko fajnie, że te projekty, które my realizujemy, są fajne i ciekawe i dużo się uczą. Natomiast to, o czym nikt z nimi nie chce rozmawiać, to czego im brakuje, to jest właśnie edukacja seksualna. I w jednym z takich projektów, który nazywał się Rozwiń Skrzydła, dzieciaki realizowały swoje projekty po całym cyklu one miały sobie zrealizować swoje projekty. No i właściwie chyba na 10 grup, chyba 6 wybrało projekt związany jakoś tam z edukacją seksualną. I to był dla nas taki sygnał, że to jest ważne, bo te dzieciaki albo zapraszały sobie pielęgniarkę do szkoły, która miała z nimi porozmawiać o dojrzewaniu, albo seksuologa, a jedna z grup tutaj w Łodzi, w 44. gimnazjum powiedziała: zróbmy taki program, spróbujmy, zróbcie to dla nas, my wam powiemy, czy nam się to podoba, czy nie. No i w ten sposób zaczęłyśmy rzeczywiście tworzyć ten program i to jest, myślę, siła i tego projektu i tego programu, że to nie jest tak, że dwie panie sobie wymyśliły, o teraz będziemy robić edukację seksualną, tylko że to był pomysł, który wyszedł od dzieci, właściwie od młodzieży. I ta młodzież, słuchaj, od tamtego czasu przez jakieś 3 lata pracowała z nami nad tym programem. Oni go konsultowali, oni przychodzili do nas jako wolontariusze i wspierali ten program. Jeden nawet z tych chłopaków skończył szkolenie na edukatora seksualnego. Nigdy się tym nie zajął, bo raczej myślał o tym, żeby być politykiem. Co się teraz z nim dzieje, to trochę nam kontakt się urwał, no bo to są już dorośli ludzie dzisiaj, bo oni mają po 20 parę lat, kończą studia w tym momencie, więc to jest taki czas.
No, tą edukacją seksualną w związku z tym zajmuję się już ponad 10 lat. I powiem szczerze, to jest bardzo dla mnie fajny czas i to była dobra droga. Jestem bardzo wdzięczna tym młodym ludziom, którzy mnie tam popchnęli. Nie twierdzę, że łatwa, bo oczywiście nie jest to takie lekkie, łatwe i przyjemne, ale nie ze względu na młodzież, bo z młodzieżą zawsze się świetnie pracuje. Z rodzicami też fajnie, z nauczycielami też. Natomiast ze względu na taką ogólną atmosferę, która wokół tego jest i że nie można tak po prostu iść do pracy, robić swojego, wiedząc, że się robi to naprawdę na najwyższym poziomie, bo my się cały czas dokształcamy, cały czas kombinujemy, co zrobić, żeby to było naprawdę takie gdzieś tam ciekawe dla młodzieży, ale też cały czas z taką najnowszą wiedzą, no żeby to się rozwijało razem z młodymi ludźmi i ze światem. No a cały czas słyszymy takie głosy, które mówią: nie, nie, tego nie należy robić, to powinni tylko robić rodzice, te panie, słyszałyśmy o sobie, że jesteśmy pedofilkami, słyszałyśmy o sobie, że gorszymy dzieci, no różne takie rzeczy, albo na przykład, że nie szanujemy rodziców, bo uważamy, że dziecko powinno samodzielnie podejmować wszystkie tego typu decyzje. Oczywiście to nie do końca tak jest, natomiast to są właśnie słowa, a czy może w ogóle tak nie jest, to są słowa gdzieś tam wkładane w nasze usta, wybierane z kontekstu, cytowane w różnych artykułach i pod tym względem jest trudno, bo ciężko trochę udowadniać, że nie jest się wielbłądem. I ta energia i ten czas, który jest w to pakowany, gdzieś tam mam takie poczucie, że zabiera mi energię czasem później na fajną pracę z młodzieżą, a to lubię najbardziej.
Okej, to właściwie trochę już też powiedziałaś, co lubisz najbardziej i co najmniej w tej pracy pewnie. No dobra, ale opowiedz więcej właśnie, na czym polega ta praca. Ja Anię pytałam o warsztaty z dzieciakami, a Ciebie chciałam zapytać właśnie o pracę z dorosłymi, z rodzicami i z nauczycielami. Jak to się dzieje w ogóle, że się z nimi spotykacie? Czy to oni Was zapraszają, czy to Wy ich zapraszacie? I jakby no rozumiem, że gdzieś tam najczęściej to są rodzice i nauczyciele dzieci właśnie w wieku, no teraz to już jest koniec podstawówki i liceum, czyli już takich nastolatków. I właśnie o czym z nimi rozmawiacie, co z nimi robicie?
Właściwie to spotykamy się z rodzicami dzieci w każdym wieku. Właściwie każdy, kto nas zaprosi, może liczyć na to, że przyjdziemy. Teraz to już jest tak, że najczęściej to rodzice nas zapraszają albo szkoły nas zapraszają, bo coś jest takiego, co gdzieś tam wyskakuje w szkole, jakiś problem i wtedy jesteśmy zapraszane. Natomiast drugi taki sposób kontaktu z rodzicami to jest wtedy, kiedy my prowadzimy nasze projekty i zanim spotkamy się z uczniami, to wcześniej idziemy do rodziców, żeby rozwiać ich wszelkie wątpliwości. Uważam, że to jest bardzo fajny sposób na to, żeby też budować sobie taką budować sobie ludzi, którzy stoją za tobą murem i to się sprawdza. Bo kiedy miałyśmy na przykład nieprzyjemną sytuację w jednej z łódzkich szkół, kiedy kurator wskoczył z kontrolą do łódzkiej podstawówki, bo my tam byłyśmy, bo ktoś napisał donos, zresztą co ciekawe jedna z nauczycielek, później się okazało, rodzice stanęli murem po prostu za nami. Napisali pismo, że sobie oni sami życzyli tych zajęć, że chcieli tych zajęć, w związku z tym nie widzą powodu, żeby kurator miał ingerować w to, co jest ich decyzją. Zebrali podpisy w szkole, złożyli to w kuratorium, więc to są takie rzeczy, które naprawdę są budujące i pomagają nam później pracować, ale to jest coś, co my wypracowujemy, to nie jest tak, że to się po prostu zdarza. Znaczy, ten fakt, że my idziemy do rodziców, że my z nimi rozmawiamy, teraz też zdarza nam się coraz częściej rozmawiać po prostu z radą pedagogiczną, bo jest ten wymóg, że to rada, nie rada pedagogiczna, przepraszam, tylko rada rodziców, że to rada rodziców musi się zgodzić na te zajęcia w szkole, w związku z tym idziemy do tej rady rodziców, rozmawiamy i w momencie, kiedy rzeczywiście rozmawia się na spokojnie o tym, co na tych zajęciach jest, no to okazuje się, że właściwie 90% rodziców w szkole chce tych zajęć. Z bardzo prostej przyczyny. To są naprawdę trudne tematy do podejmowania i mało tego, często zdarza się, że dziecko, i to jest też typowo rozwojowe i nie należy się tym jakoś szczególnie martwić, po prostu nie chce rozmawiać z rodzicami, bo się wstydzi powiedzieć o czymś mamie, bo uważa, że z mamą to się rozmawia o innych rzeczach, bo nie wiem, bo jest skryte, bo w ogóle nie lubi zadawać takich pytań, a jak na zajęciach to po prostu to usłyszy i już, i tą ciekawość sobie zaspokoi. Różnie to bywa i dlatego uważam, że te zajęcia w szkole są tak bardzo potrzebne, bo oczywiście rodzic, który na bieżąco mówi o dojrzewaniu, o ciele, o tym, jakie ono jest, jest bardzo potrzebny i oczywiście jestem za tym, żeby rodzice kształtowali i uczyli, ale trzeba pamiętać, że dzieciaki w okresie dojrzewania przeżywają takie oddzielenie od rodziców i wtedy, kiedy im najbardziej potrzeba jest tej edukacji, wtedy często do rodzica nie pójdą. Oczywiście może się tak zdarzyć, że pójdą, ale trzeba wziąć pod uwagę, że nie. I to też jest typowe, nie ma się czym martwić, tak jak nastolatek mówi nam, że nas nie lubi, że jesteśmy najgłupsi na świecie, to też jest normą i to jest rozwojowe, musi się od nas oddzielić, musi stać się po prostu osobnym człowiekiem ze swoimi poglądami, widzeniem świata, które prawdopodobnie w dorosłym życiu będzie bliskie temu, co mu wpajaliśmy jako rodzice, ale w tym okresie nastoletnim różnie to bywa. W związku z tym ta edukacja w szkole jest tak ważna i stąd tak ważny też jest dla mnie kontakt z rodzicami, ponieważ ja mam też wrażenie, że my uspokajamy rodziców z różnymi rzeczami, jak do nich idziemy. Normalizujemy zachowania ich dzieci, mówimy, to jest normalne, to jest typowe dla tego wieku.
To nie jest do państwa te teksty, które słyszycie w domu. To jest po prostu do świata albo do zasad, na które dzieciaki nie chcą się już w pewnym wieku godzić, choćby one były najmądrzejsze, te zasady. To przychodzi taki moment, że dzieciaki już nie chcą. Więc myślę sobie, że też jesteśmy taką ostoją dla rodziców, a jeszcze nie ukrywam, że to, że sama mam 16-latka w domu, to ułatwia, bo ja mam to na co dzień i to przerabiam. Więc mogę powiedzieć, moje doświadczenie też jest takie. Oczywiście nie mogę powiedzieć, że to jakie jest moje doświadczenie, sprawdzi się w każdym przypadku, bo oczywiście nie. Natomiast to moje doświadczenie i moje emocje z nim związane już są bardziej, można je uogólnić, bo myślę, że każda mama, która słyszy, że jest po prostu głupia, beznadziejna i w ogóle jest złą matką, ma mniej więcej podobne emocje. Czuje się, czuję, że coś zawiodła może, albo czuję, że jest jej po prostu przykro, smutno, nie chce tego słuchać. Więc ja takie trochę na zasadzie takiego też wsparcia wzajemnego. Tak, jesteśmy w tym wszystkie, jak tutaj siedzimy. I myślę, że to też jest taka duża wartość tego spotykania się z rodzicami. Co jest też ciekawe, to rodzice nastolatków są bardziej zaniepokojeni tymi spotkaniami i mniej na nie chętni czasami niż rodzice małych dzieci. A to dlatego, że rodzice nastolatków już mają to przeczucie, że ta seksualność ich dzieci to już nie jest czysta teoria. To już jest coś takiego, że no, może to moje dziecko już za chwilę o tym zacznie myśleć, że zacznie współżyć, a może już, a może zostało już przyłapane na masturbacji i co ja mam właściwie z tym zrobić. Więc to już nie jest takie teoretyczne, bo rodzice przedszkolaków, którzy mówią, kiedyś tam moje dziecko będzie miało partnera czy partnerkę, no to tam kiedyś to będzie, dzisiaj co najwyżej, nie wiem, zastanawiam się, czy nie wiem, iść, czy tata z córką może iść na basen, czy nie może, albo coś takie proste rzeczy. I to nie jest krępujące. A kiedy rozmawiamy o seksualności naszych dzieci, już naprawdę takiej związanej po prostu ze współżyciem, to nas krępuje i to też budzi lęki i ja się nie dziwię. Bo kiedy myślę o moim własnym dziecku, też to budzi jakieś moje lęki, czy on na pewno wszystko wie, czy nie da sobie zrobić krzywdy, czy on komuś nie zrobi krzywdy. To wszystko się w mojej głowie budzi. Czy ja na pewno nie zawiodłam w żadnym aspekcie takim edukacyjnym. I myślę, że każdy rodzic trochę to ma. Więc te spotkania są bardzo ważne. Ważne są też spotkania, słuchaj, z nauczycielami, nauczycielkami. A to dlatego, że trudno jest w ogóle mieć nastolatki wokół siebie, a i im jest ich więcej w okresie dojrzewania, tym jest trudniej. Oni w tych szkołach się zakochują, chodzą za rękę, bywa, że się całują na korytarzach.
Zakochują się w osobach różnej płci, zakochują się w osobach tej samej płci. Z tego wynikają też różne dramaty, różne też dramaty z nieszczęśliwych miłości, które słyszą ci nauczyciele, że to się dzieje, a na pewno też widzą. Więc tutaj te reakcje też są bardzo ważne i myślę, że tutaj też warto tym nauczycielom mówić, co mogą zrobić, jak mogą zrobić, jak warto reagować. No ja ostatnio miałam w jednej z łódzkich szkół naprawdę świetną taką interwencję, ponieważ okazało się, że jeden z chłopców jest transpłciowy. Do niedawna wszyscy go znali jako dziewczynkę. Teraz powiedział, że jednak nie. I mało tego, rodzice zadzwonili do mnie, zadzwoniła do mnie szefowa tej szkoły, zadzwoniła do mnie wychowawczyni i wszyscy razem radziliśmy, co zrobić. Okazało się, że można zrobić, słuchajcie, w szkole i spotkanie dla rodziców, które tłumaczy, z czym to się je, o co chodzi z transpłciowością, jak tę sytuację traktować, co się teraz będzie działo. To jest takie przygotowanie dla rodziców. Można zrobić jednocześnie spotkanie dla młodzieży, która z nim jest najbliższa, nauczyć rodziców młodszych dzieci, jak o tym porozmawiać, bo tutaj ustaliłyśmy, że z młodszymi dzieciakami, ponieważ to jest szkoła demokratyczna, gdzie tam dużo, te dzieciaki się znają właściwie wszystkie, z młodszych i ze starszych klas, no ale najbliżej z tą osobą transpłciową były te dzieciaki ze starszych klas, ponieważ to był chłopiec już taki w ósmej bodajże klasie. No w każdym razie sytuacja jest naprawdę książkowa, można było to tak przeprowadzić. Nauczyłyśmy dzieciaki, rodziców, jak porozmawiać z tymi najmniejszymi dziećmi, żeby to od nich wyszło, żeby to rodzice to zrobili, bo to rzeczywiście było ważne, żeby to nie było na jakimś spotkaniu w szkole, tylko żeby po prostu zrobili to rodzice. Ze starszymi dzieciakami spokojnie żeśmy porozmawiały po prostu na takim spotkaniu online, zresztą to wszystko się odbywało, to też jest dodatkową trudnością, ale świetnie. Z radą pedagogiczną wszystkie wątpliwości zostały rozwiane, a jeszcze dziecko z rodzicami przyszło do mnie na takie spotkanie, żeby tutaj ogarnąć tą sprawę, bo rodzice no też chyba najbardziej w sumie przeżyli szok, ponieważ ostatecznie też dowiedzieli się, okazuje się prawie na samym końcu, bo młody człowiek najpierw do znajomych i przyjaciół wysłał informację, a potem powiedział rodzicom. No ale to tak bywa czasem, że tak jest. I to też jest powód do tego, żeby była edukacja seksualna w szkołach, bo właśnie czasem tak się właśnie zdarza. Ale powiem szczerze, że rzeczywiście no fajna, otwarta szkoła to jest też to, nie? Ale że można naprawdę zrobić to fantastycznie, więc po to są te spotkania z nauczycielami i rodzicami, żeby ich też uczulić na różne rzeczy, które się w życiu mogą przytrafiać.
ale też na orientację seksualną ich dzieci, na to, że ich dzieci dojrzewając mogą mieć różne doświadczenia, ale to też może o czymś świadczyć, może nie świadczyć. Żeby też uspokoić ich i spowodować, żeby oni nie panikowali, żeby, mam wrażenie, pokazać, że ich dzieci zawsze są ich dziećmi, a to, że one dojrzewają i że do tego, że są małymi dzieciakami cały czas, pewnie w ich oczach dochodzi jednak seksualność i jakieś doświadczenia z tym związane, to niczego między nimi tak naprawdę nie zmienia, chyba że rodzic to odrzuci, wtedy może zmienić. I myślę, że to jest też bardzo ważny aspekt rozmawiania z rodzicami.
Czy to jest tak, że powiedziałaś o spotkaniach takich przy okazji różnych projektów, czy przy okazji wchodzenia do szkoły, czy że jesteście zapraszani no, po prostu, bo coś się dzieje w szkole, a jest też tak, że prowadzicie takie warsztaty na jakiś taki konkretny temat i wtedy pracujecie z nauczycielami czy nauczycielkami i rodzicami?
Bywa i tak, to znaczy robiłyśmy kilka takich otwartych lekcji edukacji seksualnej, które odbywały się w jednym z klubów łódzkich, ale to jeszcze zanim się, że tak powiem, wydarzyła cała pandemia i wtedy było to dosyć łatwe do zorganizowania. Teraz online jest trudniej, chociaż robimy live'y po prostu, które są nieodpłatne, po prostu rozmawiamy z rodzicami.
Mhm.
Miałyśmy taki cykl live'ów jeszcze w marzec, kwiecień, maj były one emitowane, one są dostępne cały czas gdzieś tam na naszym Facebooku, dotyczących różnych aspektów związanych z seksualnością młodych ludzi. Natomiast te lekcje otwarte to była fajna inicjatywa właśnie taka związana z tym, żeby pokazać, że edukacja seksualna to nie jest jakaś straszna rzecz i żeby pokazać, że my też nie gryziemy, nie jesteśmy jakieś okropne i straszne. I bardzo dużo ludzi przychodziło. I tam poruszyłyśmy takie tematy związane właśnie z orientacją seksualną, z tym, czym jest w ogóle edukacja seksualna, jakie tematy są tam poruszane. I tych lekcji było kilka, chyba 4 albo 5. I naprawdę cieszyły się dużą popularnością. Ludzie przychodzili, pytali, dopytywali. No i to było fajne. I tam byli i nauczyciele, i pielęgniarki, położne, i trochę młodzieży, i rodziców dużo. W związku z tym tak, i myślę, że to pewnie będzie jeszcze kontynuowane, jak znowu wróci jakaś normalność względna, czyli podejrzewam, jak się poszczepimy po prostu i wyjdziemy do ludzi.
Mhm.
No bo to jest, to w ogóle ja lubię takie spotkania też takie, bo to są takie spotkania, gdzie trochę nie wiemy, kogo spotkamy. Gdzie może przyjść też ktoś, kto się z nami nie zgadza. I sprawdzić, czy się na pewno nie zgadza. Bo ja mam czasem takie doświadczenia, że jak idę na przykład do jakichś mediów z jakimś swoim adwersarzem, to jeśli tylko ten adwersarz chce rozmawiać, bo nie zawsze tak jest, ale jeśli tylko chce rozmawiać i chce zgłębić, co ja mam do powiedzenia i zechce posłuchać, i da siebie posłuchać, to bardzo często okazuje się, że nawet jak ktoś jest naprawdę bardzo konserwatywny, to z tego, co my robimy, wybierze bardzo dużo rzeczy, które mamy wspólne. Tylko warunek jest taki, że usiądziemy i pogadamy. No ja prowadziłam na przykład taką rozmowę z księdzem Górzyńskim o edukacji seksualnej właśnie. To była rozmowa, to była rozmowa, którą prowadziła z nami dziennikarka i nagle się okazało, że właściwie moglibyśmy to razem robić. Bo cóż z tego, że on w jakichś aspektach ma inaczej. Prawdopodobieństwo, że dzieci, które są na zajęciach, też mają w jakichś aspektach inaczej niż ja, jest bardzo duże. W związku z tym na przykład jak my idziemy na zajęcia, to staramy się, ale to też mówimy rodzicom, robić tak, żeby nikogo nie wykluczać. To znaczy, że bierzemy pod uwagę, że na zajęciach są dzieci z rodzin katolickich, muzułmańskich, niewierzących w ogóle, albo jeszcze innych, które mają jakiś światopogląd i wszystkie te światopoglądy szanujemy, ponieważ właśnie na tym polega dobra edukacja seksualna, że daje cały wachlarz wiedzy po to, żeby młody człowiek mógł sobie wybrać z tego wachlarza to, co jest jemu bliskie. Czyli na przykład jeśli mówimy o antykoncepcji i mówimy o tym, że na przykład pigułka po to jest taka pigułka, która nawet jeśli dojdzie do zapłodnienia komórki jajowej, ona nie pozwoli się jej zagnieździć w ściance macicy, to ktoś, kto mówi, nie zgadzam się z tym, żeby zapłodniona komórka jajowa została w jakikolwiek sposób uszkadzana, bo to już jest dla mnie święte życie albo w ogóle życie, coś, co jest dla mnie nie do ruszenia w moim paradygmacie, to on wie dzięki temu, że pigułka po jest nie dla niego, ale on wie dlaczego, nie tylko, że nie, bo nie. Więc ja myślę, że to jest w ogóle ważne i my też w ten sposób staramy się rozmawiać z rodzicami, że my dajemy wachlarz wiedzy, a co młody człowiek z tego wachlarza dla siebie wybierze, to też jest właśnie rola rodziców, żeby oni na tyle fajnie przekazali swoje wartości, żeby młody człowiek wybierał właśnie to, co też im jest bliskie. I my tłumaczymy raczej, niż mówimy, jaki świat powinien być, albo jak ten świat powinien wyglądać, albo jakie zachowania są naszym zdaniem właściwe. Bo nie ma takich zachowań i nie ma takiego jednego, jakby, moim zdaniem, oczywiście to jest moje zdanie, nie ma jednego stylu życia, który jest jedyny właściwy. Jakby ważne jest to, co dla mnie jest dobre, żeby każdy z nas mógł wybrać, ale żeby każdy z nas mógł wybrać, potrzebna jest wiedza. I stąd uważam, że potrzebujemy edukować zarówno nauczycieli, jak i rodziców, jak i młodzież, bo myślę też, że wtedy jesteśmy wszyscy bardziej otwarci na te rozmowy i na przekazywanie tej wiedzy.
Ola, słuchaj, mam wrażenie, że jakby w ogóle sama z siebie, wiesz, poruszyłaś rzeczy, o które miałam cię pytać, bo właśnie i to, co lubisz w pracy, i czego nie lubisz, i czego cię uczy ta praca, i w ogóle kto przychodzi, o co pytają i w sumie najważniejsze, bardzo dużo powiedziałaś o tym, dlaczego edukacja seksualna jest ważna, tak? Bo jakby mówiąc o tym, o czym rozmawiacie z rodzicami, to mnóstwo tych argumentów podałaś, więc właściwie chyba nie będę przedłużać, bo po prostu rzeczywiście mamy tutaj takie mięcho. I słuchaj, no jakby życzę Wam powodzenia, żeby SPUNK się rozwijał, działał i jakby widzę, że to robi, więc trzymam kciuki za dalszy rozwój. I tyle, mam nadzieję, że się wreszcie spotkamy też jakoś na żywo.
Tak, bardzo tego chcę. Mamy taki w ogóle plan, że jak już nas wypuszczą z tych dziupli każdej, to żeby zrobimy jakieś takie spotkanie naszych edukatorów, edukatorek po to, żebyśmy się poznali, żeby była jakaś taka też, bo myślę, że taki ferment też nam jest potrzebny, żeby się spotkać, żeby może spróbować coś razem, bo jest nas coraz więcej. W związku z tym naprawdę myślę, że już można trochę zamieszania zrobić.
Tak, no ja też się staram właśnie w tym projekcie pokazywać fajnych ludzi i no, dobra. To dzięki wielkie.
Bardzo Ci dziękuję.
Dzięki.